Tak więc gramy dalej w Papers, Please. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na dzień piąty zaczynamy. To już czytaliśmy sobie poprzednio. Wisle Stradi, morderca, celebryta. Zabił z zazdrości, nie wiadomo czemu. Okej. Inspektorzy, jesteście teraz zgłoszeni do zatrzymywania podejrzanych jednostek. Aby uaktywnić opcję zatrzymania, przesłuchać petenta pod kątem niezgodności w dokumentach. Niech żyje Arstoczka. A to sobie zachowamy, bo ten Wisle Stradi wiem, że przyjdzie tego dnia na chce do Arstoczki uciec z Republii. Już pierwszy się nie zgadza numer. Nie. Co to jest? Aresztowanie się to nazywa, proszę pana, poprawnie. 5CFT, przyjeżdżam z wizytą, 5CFTW, CB2N0, ok. 14 dni to się zgadzało, to się zgadza. Na sera, alkohol, dobra. Kobieta korzysta z Twitter mi się nie zgadza. Ja to potwierdzę, proszę pani, czy się z panią czas łaskawie nie odszedł. Chcę, że pani ukradła komuś dokumenty. Pierwszy dzień od aresztu już dwie osoby zatrzymane. O. Patrzcie, Strande Vince. No cóż, proszę pana. Jest pan zatrzymany i pan odpowie za swoje zbrodnie. 90 kg, 184 cm, zgadza się, 42 05 25. Fernandez, Vincent. Vessillo, zgadza się bardzo, mężczyzna, podobny. Następny. Raz zbrodni tak, 7QLDV W7L74 Dan K Danka Iz Sakowa kobieta. Bardzo niemiła osoba.
Mógłbym dobrze ją nie wpuścić. Miesiąc, tak. PECNP 19 SBB, ok. Hubert, Kaluzny, Valoranda, znak ważny. Stop. Tak. Praca. Długość pobytu pozostaną kilka miesięcy. Zgadza się, to jest ważne. E, X, E, J, E, E, T, Q, 7, zgadza się. Radowan, Radowan, Bednar, Bednar, ok. Podobne. Pieczęć się zgadza, ale jeszcze nie ma. Nie pojawią się osoby fałszujące dokumenty. Hello, autor browser. A, to jesteś ty. Dobra, trzeba wpuścić jego i jej żonę, żeby dostać. Trzeba, żeby dostali token, żeby dostać. I osiągnięcie. Kenik. Przejeżdża. Przejeżdża, ale odwiedziny, nie? 20 Q4G. Q G J 7B. Ok. Skejda, mężczyzna, podobny. Barre, B, A, R, R, A, Barrer, Gonzalo, Gonzalo. I tak. E, T, E, T, N, 9, N, 9, 0, 7, tak, Niko, Niko. O, proszę. Teraz potwierdzimy, czy ma pan dwa różne imiona. Brak znanych pseudonimów. Won.
Odwiedziny, długość pobytu, pozostanie 3 miesiące, ok, ważne, 5B, F2B, T, B, M, 6H, ok. Chase, Chase, Waliki, Waliki, ok, Wedor, mężczyzna, podobny, zgadza się. Autor Browser, ok. Odwiedziny, długość pobytu, pozostanie to 6 miesięcy, to widzę 2 miesiące, proszę pana. 9 U 53 0 18 BX 3, ok. Dymy i Dmitri Psycho, ten mężczyzna podobny. Nieważny dokument. Ma to wyrzucamy. Zdążysz wejść tym ostatnim petentem? Zdążę. Tak, ważne, przyjeżdżam z wizytą. 16 dni, tak ważne. V, R, R, W, 3, S, 0, F, 5, U. Olga, Olga, Zacharowna, Zacharowna. Okej, podobna. Powiedziałbym, że nie. One zgodne. To po prostu, czyli po prostu albo operacja, albo się zestarzała. O! To jest bardzo fajna rzecz. Te ulepszenia to jest coś pięknego. Dobra, 10 kredytów tylko zarobiłem dzisiaj. No tam też mi dopiero. Wisles Rande wpadł w Grestin. Biegać już nie ucieknie. Teraz studnia o pracy migranci zabierają mi całe zatrudnienie. O! Oznacza to, że nowe regulacje wchodzą, czyli zezwolenie na pracę. Inspektorzy, Ministerstwo Pracy wdrożyło specjalny program nadzoru nad zatrudnieniem cudzoziemców. Podróżni chcący podjąć pracę muszą posiadać ważne zezwolenie na pracę. Niech żyje Arstoczka. Nauka, pieczęć się zgadza, już widzę praca, długość pobytu, pozostanę przez miesiąc, tak. VNP 84E1 ETJ, ok, Bostan, tak. Madyn, dobra, zrobię tak, bo ma trudne nazwisko, to zrozumienie, ok. Kontrakt jest, zgadza się. Możemy ją wpuścić.
A, wiem, która to jest. Dziękuję. Pomóż mi, proszę. Dzięki Danielu obiecał mi siostrze dobrą pracę w Arstocie. Nie ufam mu, boję się, że do pracy w burdelu. Dobra. No, tu pozostanę tu pół roku, ok, zgadza się. B4A1A 5MDR9, ok, Boston, tak, kobieta. Malarstwo ważne. No dobra, kontrakt jest ważny, możemy ją wpuścić. Proszę, zróbcie coś. No, po prostu odwiedzinie, długość pobytu, pozostanie tu 60 dni, ok. I 2 miesiące, tak, to jest ważne. LEG2R, 84M1F, Rienic, Solonyk, Solonyk, ok. Na zachodni gra jest. O, kto to wrócił? Żartowniś z ciebie. Poszuka pozwolenia i wróci. Tranzyt. Pobyt pozostanę. Okej, tak. RUWGW 8258L, ok. Jeszcze tak sprawdzę, bo nie chcę przeczytać. Mężczyzna Eureka City podobny. Można przepuścić. Aresztujemy go w takim razie. Praca. No to przez pół roku, okej. Tak. 9 G 9 P P 6 C T 6 H J I O I T J I T E Storm R H N Storm, okej. Storm. Over.
To w Arstoczce, a nie w Kolechii jest. Nie wiadomo. On? No. Jeszcze nie tak. To jest 7, 6, H, H, A, W, 4, Aleksander, Aleksander, Rickert, Rickert, okej. No podobne, tylko ważne wszystko. O, to jest zamachowiec. Nawet nic nie robił, ten chłop tak zaraz się wysadzi, no to nie ma sensu, że tak powiem. Za Kolechię. Idziemy spać. Gang handlarzy żywym towarem. Kolejny atak na granicę w Grestin. Ile tam już czasu? 14 minut, dobra, jeszcze jeden dzień dam radę. Inspektorze, na wszystkich stanowiskach zastosowano skaner rewizji był możliwe dokładniejsze przeszukiwanie. Kolechiańscy ekstremiści podejrzani o spowodowanie wczorajszego. Kolechiańscy ekstremiści są podejrzani o spowodowanie wczorajszego zamachu. Przeszukajcie wszystkich Kolechian przed przyznaniem im wizy, niech żyje Arstoczka. Trzeba wszystkich Kolechian sprawdzać. Tu pozostałe. Dobra, ona jest podobna. Ważne B, F, R, H, 6, P, X, P, A, F. To będzie szybciej Virgo City. Tak. Dobra. Dokument ma w porządku. Masz na sobie nie. Podobna. Tygodni. To jest ważne, ważne, zakres kobieta, tak. Dobra, to będzie szybciej, zanim zrobi zdjęcia. Tak. Dokument ma w porządku. Nic nie przenosi, ok.
Jakoś pokój. Okej, ważne. Tak jest szybciej, ja po prostu będę sprawdzał tym. Nie, nazwisko się nie zgadza. Zobaczmy, czy masz dwa różne imiona. Brak znanych pseudonimów. Aresztujemy panią. Won. Dobra, 75 kg, zgadza się, 177 cm, no będzie miała 103, 1931, 03, 18. Odstowali, zgadza się, imię, nazwisko się zgadza, Owech Honor, mężczyzna. Może być, nigdy nie wiemy, no, trzeba zrobić, sprawdzić na granicy, czy tak jest, czy nie. To jest mężczyzna? Tak, to jest mężczyzna. 5 lat temu można było sobie żarty rzucić, ale no. Zamierzam pracować, już tu cały rok jest podobny. Tak, tak będzie szybciej. Dobra, tu widzę, że się zgadza wszystko, też się zgadza. O, pan ma klamę na plecach. Tak, jesteśmy w stanie to zobaczyć. Okay. Sprawdzamy szybko numery. Sprawdzamy nazwisko, bo tu się wszystko zgadza, tu też się wszystko zgadza. O, proszę, no, nóż. Łapiemy kilku ekstremistów, którzy uzbrajają się w Arstoczce. Podobny jest, tak. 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 Jeszcze tak. Kontrakt malarzy. O, proszę.
Wyluzuj, przyjacielu, tylko niewinne lekarstwo. Dobra, 10 kredytów nie chodzi, że tak powiem, bokiem. Bądźmy przekupni. No i fajnie. Dodatkowa dyszka się zawsze przyda. Już pobytu pozostało 12 tygodni. Tak, to jest ważne. Tak będzie szybciej, tak będzie szybciej. Glorian, kobieta, ważna, podobna. Można wpuścić. A to, że coś przemyca, to już jej sprawa, nie? X, XD 2M7 W E J A A, K, nazwisko szybko sprawdźmy. Mężczyzna, H I H, dobrze, podobnie. Znowu Paradizna. Wątpię, żeby Paradizna leżała w Imporze, jak to jest arstoczkańskie miasto. Wschodni Grecji nie zgadza się, tak, kobieta. 46 1936, tak. Lendiforma, nie Lerandiforma. Lendiforma, 60 kg, 156, to nie jest wyższa. Naturalna różnica? Nie powiedziałbym. No właśnie. Aresztowana. Przez te przeszukania dużo czasu uciekło, nie? Niestety. Mniej osób mogłem tak powiem, przez granicę przepuścić. Nie ma zgody na wjazd. Przejazdem długość pobytu zostało 14 dni, ale... Przepraszam, jest tutaj. Tranzyt 14 dni ważne. 3 C G E F P N Q E Q. Dobra, tego więcej nie wpuszczę. To Lorandas. Dobra. Podobna. Dobra.
Idziemy spać. Kolechiański przywódca składa skargę. Przeszukania na granicy bezprawne. Być może. Jednakże tego dowiemy się, czy są bezprawne w następnym odcinku. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach z Papers, Please oraz innych serii. Cześć!